Siema, witajcie, jestem R T A, a w dzisiejszym odcinku będziemy?
Testować tego oto Grape'a. Jest to dzik, jest to energetyk spod szyldu dzik o smaku właśnie winogronowym. Jest to nowość na rynku tak naprawdę. No, zobaczymy jak smakuje, ja go jeszcze nie piłem, ty pewnie też, bo tak jak mówię, jest to nowość, niedawno go dopiero dostaliśmy, niedawno został wprowadzony do, do sklepów.
Tak.
Tak więc co, no stestujemy i damy wam jak zawsze rzetelną opinię.
Zabieramy się do testowania. Intro.
Teraz.
No dobra, no to my się zabieramy za testowanie go. Ogólnie ja wam powiem, że puszka jest całkiem fajna dla mnie.
Tak, ona jest taka właśnie fajna, jakby ma taką matową strukturę.
Tak, jest taką mato-, ma, ma taką matową strukturę i ma bardzo ładne kolory jak dla mnie. Jest, jest dosyć ładna, no ale puszką przecież nie będziemy smakować, trzeba go sp-, spróbować po prostu, no bo jak inaczej.
Tak, ale jeszcze powiem, że oczekiwania są dość wysokie, bo testowaliśmy już, jak możecie zobaczyć w innych odcinkach na naszym kanale, parę, dzi- parę dzików. Yy, był na przykład Tropik, był yy, Mango, jakieś tam jeszcze inne.
Tak. Ty testowałeś jakiegoś na szorcie nawet, więc...
Tak, tak, yy, Cherry to był i wiemy, że naprawdę te dziki są naprawdę dobre, trzymają poziom.
Tak.
W mojej opinii są to najlepsze energetyki na rynku.
No w mojej też, bo, bo naprawdę są, są dobre i nie, nie są ani prze-, przesłodzone, są po prostu idealne, no takie jak mają być.
Tak. Dokładnie. Jeszcze y, mają ten, y, zero cukru, więc już w ogóle.
Tak.
Y, no i co? Piję je, można powiedzieć, na co dzień, choć jeszcze za dużo energetyków nie piję. Tak więc, no, jak mówiłem, oczekiwania są dość wysokie, tak więc co? Zabieram się za testowanie.
Testowanie.
Otwórzmy. Dobra. Nalejmy tutaj. O, można zobaczyć, ma taki fajny kolor. Właśnie winogronowy. O, już czuję, jak ładnie pachnie. Oj, czuję, jak ładnie pachnie, tak. Pachnie jak takie winogronko, naprawdę. Jak takie prawdziwe winogronko.
No, no pachnie te, właśnie takimi mocnymi winogronami. Możesz pokazać, y, wyraźniej, żeby, żeby było widać kolor do kamery.
Tak, kolor jest taki właśnie fajny, taki...
Tak.
No, w, winogronowy po prostu, no.
Tak. Kolor jest, y, winogronowy. No. No i my się zabieramy za testowanie, no bo w sumie nic nam nie pozostało.
Po zapachu już...
Tak. Opakowanie też jest takie ładne. No.
No.
No i testujemy.
No, to jest to, czego oczekiwałem.
Tak.
Jakbym, jakbym był u babci na tarasie, u babci rosną winogrona, wziąłbym z drzewa i to jest dokładnie ten sam smak. Dokładnie ten sam smak, jak jadłbym winogrono z babci tarasu, naprawdę. No wyszło im to, nie oszukujmy się.
Tak, no ja mam taką samą opinię.
Jest to bardzo dobry energetyk. Będę kupować więcej, o ile będzie jakaś okazja, bo tak jak mówiłem, za często nie piję, ale jest naprawdę fajny, no.
Ten smak jest taki głęboki tego winogrona, więc naprawdę mi posmakował. Yy, moja opinia to będzie osiem na dziesięć. Jest naprawdę bardzo fajny. Będę go pić.
Tak, y, dla mnie tak samo, no i jest bardzo fajny, ma bardzo fajny smak, właśnie taki naturalny, winogronowy. No. No i y, jest, jest ogólnie y, bardzo ładny kolor ma, puszka jest bardzo ładna, więc dla mnie dziesięć na dziesięć, no powinien być po prostu, jest taki jak powinien być, no y, nic dodać, nic ująć, jest naprawdę, jest naprawdę spoko.
Tak.
No tak jak y, przed chwilą testowaliśmy innego i on był nie za bardzo, to, co też zobaczycie na YouTubie testa, y, bo to był Black, no, ale generalnie to, y, to, to ten jest właśnie taki jak ma być, te dziki są naprawdę dobre i jak macie coś kupować, to naprawdę ja bym się rozglądał za tymi dzikami, bo są naprawdę spoko i mają takie nat- naturalne smaki po prostu, ani nie przesłodzone, ani nie mają z kolei za mało tych yy, po prostu yy, tej słodyczy takiej, no.
Mhm.
No i, no i spoko jest dla mnie.
Tak więc, no co? Kolejny raz dzik nas nie zawiódł, a w zasadzie po raz kolejny pozytywnie zaskoczył.
Tak.
Cały czas podnoszą poprzeczkę. Każdy dzik, którego wypuszczają, jest tak naprawdę lepszy.
Tak.
Yy, naprawdę chłopaki robią dobrą robotę. Oby tak, tak dłużej. Trzymajcie. Yy, no i co? To była nasza rzetelna opinia. Zapraszam was do kolejnego odcinka.
Lajkujcie, subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem. No a my się widzimy w następnych odcinkach. Widzimy się w sobotę za dwa tygodnie o dwunastej trzydzieści. Elo.